Dobra. I co dalej? <clears throat> Nie dodam tym razem może linku. Tak myślę do tych piosenek. Zobaczymy, czy to przejdzie. <clears throat> Dobra, no łuk do czerwonego na pewno. To można wywalić. To można wywalić tutaj. Kolejne scavengery. <clears throat> Okej. Chciałbym to sprawdzić teraz. Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. 21 Tainted Soul. Robimy tu kółeczka ostatnie. I idziemy stąd po lewej, tak powiem. A czekajcie, bo to ten, dobra. <clears throat> Słychać, sorry. Dobra, <clears throat> Dobra, mamy. O, mamy. Mamy. <coughs> Pierdolę, no. Na tym mi bardziej zależy. Z tamtego owszem wypada coś, ale te się zaliczają, a to jest ważniejsze. <clears throat> Okej, czyli gdzieś tam czekają na mnie. Ale gdzie? Zaraz sprawdzimy, może coś się znajdzie. <clears throat> Dobra, tu było rzucone. No to tu leży, dobra. Pięknie. Okej. Tyby. Tara. Tara siema. Dobra, lećmy tam. Bardzo chciałbym to już mieć tak. Najgorsze taski. No naprawdę teraz chyba robimy najgorsze. <laughs> Najgorsze z możliwych, ale no dobra. Myślę, że dobre jest to, że robimy 4 naraz. Bo tu nie mogę, znaczy mogę spauzować, ale no nie o to chodzi. Tak, a... <coughs> Wiecie, no. Nie wiem, coś co się respi. Na przykład te kurczaki tutaj nad nami. No to się respiły, tak? Pauza, heja i kurde, jeden odcinek byłoby zrobione. Tutaj, no niestety, co chwila coś, co chwila gdzieś trzeba biec. I ganiać. No ale dobra, no powoli to wszystko rośnie. Wszystkie te najgorsze tak stwory. Jedne, drugie, trzecie tutaj. <clears throat> Trzecie są tu. Czwarte, no nie ma na liście, piąte tutaj. <clears throat> Chciałem łupać, ale no, nie wyszło. Dobra.
19, okej. Jest 0, 0. Dobra, 309, okej. Dobra, mamy. <clears throat> Najgorszy początek. A potem jak już pójdzie, to pójdzie. <clears throat> Najgorzej to będzie tu zacząć, ale jak już zaczęliśmy, no to jakoś poleci. To tak samo jak z tymi tańculami, to też był, kurde, wyczyn.
Dzień dobry, witam.
To już tu? Z dzisiaj, to z dzisiaj już, o panie. <clears throat> Tylko że ja spałem. Dobra, dobra, dobra. Tutaj nie ma co, nie ma zwlekania, bo my tutaj to tutaj najważniejsze, żeby robić, żeby działać. <clears throat> Okej. Cyk. Cyk. Dobra, idziemy dalej. No, czy ja tam... Cholera, dobrze zobaczyłem. Nie wybrałem. You say you wanna try, but you never do. <coughs> Why we lose? Dobra, czyli ten chyba na 18 będzie? Albo na 12? Albo na 12. Muszę sprawdzić.
<clears throat> Wiecie, z tego też może coś wypaść, jakiś beer pouch czy honeycomb. <clears throat> Idąc tym tropem z tego wolfpawy, nie? Dobra, no dobrze, na 12 dałem, dobrze. O, jest scavenger. <clears throat> Nie wiem, ja nie widzę goblinów. Tu są, cholera. Szukam, szukam, kurwa, nie widzę. No plus, naprawdę uważam, że plus jest taki, że po prostu tak, zaraz przyjdę. No, że po prostu tutaj, no to tak. Zgubiłem wątek całkowicie. <clears throat> Dobra, wejdziemy do góry. Od razu to zrobimy. Aha. <clears throat>